Zaczynamy od wyników uzyskanych przez bartoszyckich kolarzy z klubu Rand, którzy startowali w wyścigu w kolarstwie górskim o Puchar Burmistrza Miasta Mrągowa w piątek pierwszego maja. I tak w kategorii Żak Piotr Tymcio stanął na podium, zajmując trzecie miejsce. Na szóstym uplasował się Mateusz Piotrowski, na siódmym Mikołaj Świątek. W kategorii Młodzik na siódmym miejscu wyścig ukończył Szymon Wieloszyński, zaś na dwunastym Michał Wasilewski. W sobotę drugiego maja w wyścigu indywidualnym o Puchar Polski Masters w Toruniu Roman Wieczorek w kategorii czwartej na dystansie dwudziestu kilometrów zajął dziesiąte miejsce. Natomiast w wyścigu w niedzielę trzeciego maja w Bobrowie wspomniany zawodnik zajął siódme miejsce. Ponadto kolarze z klubu Rand startowali w niedzielę trzeciego maja w kryterium ulicznym o Puchar Burmistrza Lubawy. W kategorii Żak Piotr Tymcio ponownie finiszował na trzecim miejscu. Na dwunastym był Mikołaj Świątek, na czternastym Mateusz Piotrowski. W kategorii Młodzik Michał Wasilewski zajął dwudzieste trzecie miejsce. Tegoroczną majówkę na sportowo rozpoczęli uczestnicy pierwszych amatorskich zawodów Strongman oraz pierwszych amatorskich zawodów w piłce nożnej kobiet, które zorganizowane zostały na obiekcie sportowym w gimnazjum numer dwa w Bartoszycach. Była to pierwsza impreza tego typu w Bartoszycach. Pogoda dopisała, co pozwoliło pomysłodawcom imprezy na zorganizowanie świetnej zabawy inaugurującej majówkę. Widać w niej było ogromne zainteresowanie widzów, a i samych uczestników nie brakowało. W zawodach najsilniejszych mężczyzn Bartoszyc udział wzięło sześciu zawodników, zaś w zawodach piłki nożnej udział wzięło pięć zespołów.
Pomysł powstał całkiem przypadkiem. Kiedy spotkaliśmy się z dziewczynami, żeby pomóc im, które tańczą, pomóc im zorganizować koncert, padł pomysł, żeby stworzyć turniej piłki nożnej. I tak się zaczęło. Od takiego pomysłu zaczęliśmy szukać pomocy. My jako stowarzyszenie, Czas na nas. Później powstał pomysł po rozmowie z Maćkiem Leżańskim, że chłopaki też nie mają gdzie ćwiczyć. Postanowiliśmy stworzyć również taką imprezę jak Strongman, tylko że w postaci amatorskiej. I tak jest dzisiaj, pierwszego maja dwa tysiące dziewiąty rok. Mamy imprezę, mam nadzieję, że udaną. Niemniej to oceniać. Organizatorami między innymi był Piotr Szamocki, który bardzo nam pomógł. Był również firma Medyk, którzy również byli sponsorami. Sponsorem był również Stalgaz, Studio D M, która pomogła nam robić reklamy. Firma Ecoptima, Paweł Łukasz Huta, we własnym sobie skromnie Tomasz Huta, restauracja Kamyk.
Jeśli kogoś nie wymienię, to przepraszam. Ale tak mamy, no, udało nam się to zorganizować, oby tak częściej. Planujemy teraz dwudziestego czwartego kolejną imprezę, e, spływ na byle czym na Połynie. Mam nadzieję, że będzie coraz więcej chętnych, bo niestety ciężko było nam zebrać e, do strongmanów. Następna impreza, mam nadzieję, że będzie liczniejsza.
I tak, pierwsze miejsce wśród kobiet zajęło Liceum Ogólnokształcące imienia Stefana Żeromskiego w Bartoszycach, drugie miejsce Miki Team, trzecie miejsce Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych numer dwa imienia Elizy Orzeszkowej w Bartoszycach, czwarte miejsce Gimnazjum numer dwa imienia generała Józefa Bena w Bartoszycach, piąte miejsce Gimnazjum numer jeden w Zespole Szkół numer jeden imienia Romualda Traugutta w Bartoszycach. Królem strzelców została Paulina Grażul z zespołu Miki Team, najlepszą zawodniczką Agata Tomczyk z Liceum Ogólnokształcącego, natomiast najlepszym bramkarzem okazała się Magdalena Poniewozik z zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych numer dwa. W zawodach Strongman najsilniejsi zawodnicy Bartoszyc to kolejno pierwsze miejsce Sadowski Tomasz, drugie Makarewicz Marek, trzecie miejsce Sadowski Marek, czwarte Marczewski Paweł, piąte miejsce Miliwocki Marcin, szóste miejsce Las Mateusz.